To już koniec.
Ale koniec czego?
Recenzji książki. Należy się co najmniej piątka.
Właśnie w tej sprawie cię tu wezwałem.
O, zaś moje zapasowe węże.
A co zamierzałaś zrobić z tym?
To miała być kropka nad i.
Luz, jesteś bardzo pomysłowa, ale teraz przesadziłaś. I czy pamiętasz, dlaczego trafiłaś na dywanik poprzednie 3 razy?
Zbawczy puginale, to twoje miejsce! Czas na ostatni anatomiczny sznyt. Pajęczy huk! Niby to jest niesamowita sztuczka, a co powiecie na to? Mruk, mruk, mruk.
To wspaniale, że jesteś oryginalna, ale jeśli nie będziesz odróżniać fantazji od rzeczywistości, pojedziesz na letni obóz.
Ależ bez obaw, bądź spokojna, mamo. Koniec z wygłupami!
Aaaa!
To się nie liczy, tak?